Afirmacje miłosne, czyli jak stworzyć unikalne, indywidualne mantry przyciągające miłość. Zapraszam na materiał. Dzień dobry, witam bardzo, bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj sobie powiemy o tym, jak stworzyć dobre afirmacje, bardzo indywidualne. To będzie kontynuacja filmiku z tydzień temu, mniej więcej. Myślę, że powiem jeszcze więcej na ten temat, bo posypały się od Was pytania, dlatego będziemy <laughs> teraz na nie starali się odpowiadać. Także zostańcie do końca, bo tutaj myślę, że to zakończenie będzie dość ważne dzisiaj. Co to jest w ogóle mantra? Mantra, ja znam mantry, ponieważ od lat jestem buddystką i my tam mamy swoje mantry, to są sylaby, na przykład Om Mani Padme Hung. To jest kilkusylabowa mantra, która pomaga rozpuszczać no, trudne emocje, trudne programy w podświadomości itd., itd. Bardzo dużo też o mantrach się mówi na przykład w jodze kundalini. Natomiast to są, za każdą sylabą stoi jej dźwięk, stoi jej wibracja i jeżeli chcecie znaleźć dla siebie dobre mantry, no to polecam Wam przestudiować na przykład nauki buddyjskie albo właśnie nauki jogi kundalini i tam będziecie mieć podane takie mantry, które pochodzą od największych umysłów tego świata. Natomiast my tutaj wykorzystamy sobie afirmacje i skorzystamy z tego, że mantra jest dość krótka i mantra działa, ponieważ ciągle ją powtarzamy. Om mani padme hung, om mani padme hung, om mani padme hung. Albo no, jakby nie będę tutaj Wam mówić o mantrach buddyjskich, bo może nie każdy jest tym zainteresowany. Natomiast no, jakby chodzi o to, że my jak medytujemy, to wchodzimy właśnie w fazę mantry i przez na przykład 40 minut powtarzamy jedną fazę, jedną mantrę, tak? Tą na przykład Om Mani Padme Hung. Kiedyś brałam udział w takiej 6-godzinnej medytacji i my przez 6 godzin powtarzaliśmy dokładnie tą mantrę. No i teraz, po co my to wszystko robimy? Jakby wywołujemy temat mantry do tablicy, dlatego że będziemy korzystać z tego, że właśnie nasz umysł się programuje w taki sposób, że my coś mu powtarzamy, powtarzamy, powtarzamy. I będę Was zachęcać do tego, żeby układać krótkie afirmacje i często je sobie powtarzać, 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 nie? Tak połączymy dzisiaj afirmacje i mantry.
Tak jak mówiłam tydzień temu, możemy mieć gotowe afirmacje, możemy korzystać z jakichś tam już przygotowanych przez kogoś, natomiast nic nie zastąpi przygotowanego dekretu afirmacji stworzonego dla Ciebie, bo te afirmacje będą dokładnie oddziaływać w tym punkcie, będą tam działać, gdzie Ty z jakiegoś powodu potrzebujesz uzdrowienia. Więc zacznij od tego, że ustalisz sam ze sobą, w jakiej Ty jesteś dzisiaj sytuacji i pod tą konkretną sytuację trzeba ułożyć afirmację. Czy kończysz związek, czy się otwierasz, czy przyciągasz, czy uzdrawiasz swój stary związek i tak dalej, i tak dalej. I jak już to sobie wszystko wypiszesz, to zacznij to afirmować. <laughs> Natomiast pamiętaj o tym, że te afirmacje nie są na stałe, nie są na zawsze. My w numeroterapii co tydzień zmieniamy komuś afirmację. Na tym właśnie to polega. Czyli jak już zacznie się coś w Twoim życiu wydarzać, to wtedy afirmację trzeba zmienić, <laughs> żeby się zaczęło wydarzać dalej. I ja zawsze zachęcam do tego, żeby podzielić wszystko na etapy. Nie wszystko na raz, tylko etapami. No dobrze, czyli jak się do tego zabrać? Jak wygląda ten proces tworzenia osobistych afirmacji? Po pierwsze, napisz wszystko, co Cię boli. Napisz dokładnie, w jakim dzisiaj jesteś momencie. Jeżeli dużo tego wypiszesz, to zacznij od tego, że zaczynasz to sobie wybaczać, że zaczynasz z tym pracować, że zaczynasz to uwalniać. Jeśli natomiast jesteś w takim momencie życia, że mówisz, ok, co stare, to już odeszło, jest to dla mnie neutralne, jest to dla mnie sytuacja obojętna, była, ale się skończyła, to wtedy napisz sobie, co chcesz osiągnąć, co chcesz przyciągnąć. Używaj słów pozwalam sobie, otwieram się na, zauważam dookoła mnie możliwości i tak dalej, i tak dalej. I wtedy, bo jeżeli nie ciąży na tobie już przeszłość, to jesteś tylko w momencie, jesteś w takim bardzo pięknym momencie, gdzie już jesteś otwarty na to, żeby przyciągać. Więc najpierw się na to otwórz, najpierw sobie pozwól, a później już wprowadzasz sobie afirmację przyciągam do mojego życia moją bratnią duszę, z którą tworzę dobry dla nas wszystkich związek miłości. No i teraz jakby wywołany do tablicy temat mantr, mianowicie Znajdź sobie krótką afirmację, która będzie do Ciebie pasować. Na przykład otwieram swoje serce, otwieranie serca jest bezpieczne i cały czas ją sobie powtarzaj, jak mantrę. Otwieram moje serce, otwieranie serca jest bezpieczne, miłość jest dla mnie bezpieczna, otaczam się bezpieczną miłością. A jeżeli masz taką sytuację, że Cię coś martwi i nie możesz znaleźć kodów podświadomości, to powtarzaj jak mantrę afirmację, która brzmi: pokazuje się mój blokujący mnie kod w podświadomości. Albo krócej, pokazuje się trudny kod w podświadomości. Jak wiecie, wydałam karty Twoja transformacja, karty afirmacyjne. Ja mam tu akurat taką wersję do kolorowania, ale oczywiście jest też wersja kart pokolorowanych. I tutaj na przykład mamy związki lekkość. I możecie sobie czytać tą kartę afirmacyjną i dopowiadać na przykład swoje jeszcze jakieś rzeczy, nie? Na przykład puszczam. Czuję, jaki jestem lekki. Czuję, jak się uwalniam od trucizn. I możecie tutaj w głowie mówić sobie, jakie to są trucizny, od czego się uwalniasz, co już zostawiasz, czemu pozwalasz odejść. Na przykład, nie? Taka karta związki lekkość. Później tutaj mamy pragnienia, pragnienia w związku. I zaczyna się ona tak. Odkrywam siebie przed sobą. Odkrywam siebie i swoje pragnienia. Dużo znam osób, którzy sami nie wiedzą, czego chcą. Naprawdę. I wtedy trzeba sobie zrobić ćwiczenie, czego ja chcę od związku. Naprawdę. Usiąść to jakby to nie ubierać tego od razu w jakieś duże oczekiwania, ale żeby mieć mniej więcej w głowie świadomość tego, co ty chcesz osiągnąć, budując związek. No i oczywiście, jak jesteśmy przy kartach afirmacyjnych, no to jest cała kategoria akceptacja siebie. I tutaj akurat ja wylosowałam kartę Kocham siebie. I nawet jeżeli ten temat jest dla Ciebie trudny jeszcze, to i tak, i tak raz na jakiś czas sobie przeczytaj taką kartę. Dlatego, że Twoja podświadomość musisz jej dać takie nasiona. Nie? Na początku dajemy tylko nasiona, z których później będzie nam rosła właśnie ta miłość do siebie, ale musisz zacząć siać. Dlatego czytaj sobie też tą kategorię akceptacja siebie.
Pytacie również, jak wzmocnić działanie afirmacji. No to znowu to jest to, co już mówiłam na przykład tydzień temu w filmiku. Istotne jest też wizualizacja emocjonalna, czyli wyobrażasz sobie tą sytuację, którą chcesz mieć, a następnie zaczynasz czuć, że w tej sytuacji jesteś. I rób to regularnie, na przykład zawsze rano i zawsze wieczorem, bo wtedy świadomość jeszcze śpi albo już śpi, ale podświadomość nie. I wtedy masz do niej najlepszy dostęp. Niestety popełniamy błędy przy tworzeniu afirmacji miłosnych. Na przykład jeżeli chcemy, żeby to dotyczyło konkretnej osoby, to też wyjaśniałam tydzień temu. Natomiast jakby najprościej rozpoznać, że robisz błąd, kiedy afirmacja Ci nie działa. Kiedy afirmujesz regularnie, codziennie przez 14 czy 28 dni, jeśli jesteś niewytrenowany i ona nie działa, to znaczy, że coś jest nie tak. My mówimy, że życzenie powinno się spełniać w 3 dni od wypowiedzenia go głośno. Jeżeli ono się nie spełnia, to należy dać afirmację: pozwalam sobie zobaczyć mój błąd. Nie? Albo pozwalam, żeby przyszły do mnie informacje o moich kodach w podświadomości. Albo przyciągam najlepsze dla mnie narzędzia, żeby uzdrowić zastój. Tak? Albo jeżeli czujesz, że stoisz w miejscu, no to i dalej tam stoisz, no to musisz dać sobie afirmację taką ruszającą z miejsca, czyli pozwalam sobie zrobić krok do przodu. Tak jak już wcześniej mówiłam, staramy się pracować nad sobą regularnie, czyli jak często nam to się tylko udaje. Natomiast najsilniej programujemy się w nocy, więc możemy również sobie robić takie nagrania z dobrze dobranych dla nas afirmacji i puszczać je sobie w nocy, czyli my śpimy, a nasza podświadomość się programuje. Niestety prawda jest taka, że bardzo dużo ludzi ma złe wspomnienia związane z bliskimi relacjami i dużo osób ma tak, że ich podświadomość uznaje, że bycie w bliskiej relacji jest trudne, męczące, bolesne, a czasem wręcz niebezpieczne. Dlatego bardzo ważne jest to, żeby naprawdę zobaczyć, co Ty myślisz na temat związków. Nie co powinieneś myśleć, tylko co tak naprawdę myślisz na temat związków. I dokładnie tym zajmujemy się na kursie miłości. Sprawdzamy, jakie uczestnicy mają prawdziwe kody dotyczące związków. I jeśli są to kody niewspierające, to po prostu je przeprogramowujemy.
Dziękuję serdecznie za nasze spotkanie. Jak zwykle było mi z Wami bardzo miło. Jeśli materiał jest dla Ciebie wartościowy, to subskrybuj, udostępnij. Znajdźmy się na Facebooku, znajdźmy się na YouTubie. I do zobaczenia już za tydzień w tym samym miejscu o tej samej porze.